W jaki sposób manifestujecie się dzisiaj?
No, yy, yy, na pewno nie będzie obraźliwych krzyków. Na, na pewno nie będzie agresji, na pewno, na pewno.
Niech pan, niech pan zostawi! Niech pan zostawi! Niech pan nie zostawi!
Tak, panie komisarzu, tak.
Nagrywamy się, tak?
Albo bierzesz się do roboty, albo
Tak jest, tak jest, tak jest, jasne. Rozumiem. Dziękuję serdecznie, panie komisarzu. Kiedy dzwoniła policja, musiałem zareagować.
W dupie masz policję. Prowadzisz w tej chwili spotkanie ważne dla
To co, może krok do tyłu i pojedziemy i tak się ustawimy tutaj.
Proszę państwa.
Proszę się odsunąć z kamerami.
No ale ja właśnie muszę jakoś nagrywać.
dla ludzi. Z tej
Pana, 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 co pan robi?
Ważna osoba.
Mam prośbę, proszę nie chodzić Po, po ulicy.
Właśnie chcę nagrywać.
Yy, nie mamy, nie mamy prawa blokować ulicy.
Na bok jakby pani mogła pomachać, żeby było to logo widać, bo tak to...
Proszę Państwa, bardzo proszę, mamy jeszcze kwadrans do rozpoczęcia y, oficjalnego, y, mniej niż kwadrans, dwanaście minut do oficjalnego rozpoczęcia naszej manifestacji. Przypominam, pokojowej manifestacji. W związku z tym, że manifestacja zgłoszona była w trybie y, przyspieszonym, nie mamy prawa blokować drogi. W związku z tym cieszę, cieszę się ogromnie, cieszymy się bardzo, że jest nas coraz więcej. Z pewnością w ciągu piętnastu minut przyjdzie nas jeszcze.
Zapytanie.
Jarosław, Polskę zostaw. I tutaj mogę jeszcze zrobić zdjęcie?
<laughs> Proszę bardzo.
Czy któraś z pani chciałaby się wypowiedzieć? Na temat...
No to niech pan się wypowiada.
A dlaczego ja? Masz ładny, wypowiadaj się.
No bo pani miałaby minutę i pani by nam opowiedziała nieco, dlaczego właśnie z takim banerem pani przyszła i dlaczego Jarosław jest zły.
Takim banerem, ponieważ to, co robi pan Jarosław Kaczyński, bardzo mi się nie podoba, bo to nie jest, nie jest demokratyczne.
Nie Kurski, nikt inny, tylko on podejmuje wszystkie decyzje i on jest winny.
tak. Tak.
To nie ma tak, że decyzję podejmuje zarząd, jakieś grono. Odpowiada jeden człowiek. To jest indywidualna odpowiedzialność.
Wiadomo. A schowany, a schowany za plecami innych. I tylko miesza.
Orban nie przyjechał do pani premier, tylko do...
I miesza. no. Tak. I coś tam za drzwiami ustalili.
do
A ja przyszłam zaprotestować, ponieważ zostałam uznana jako człowiek gorszego sortu i to mi się bardzo nie podoba.
To jednak y, według państwa źle się stało, że Prawo i Sprawiedliwość wygrało wybory.
Nie, źle się stało, że Jarosław y, miesza we wszystkim. O to, źle się stało bardzo.
To znaczy sami członkowie PiSu nie są jeszcze tacy źli.
Jak on, tam nie ma członków PiSów, to jest jeden Jarosław Kaczyński i tam nie ma członków.
Demokratycznie wybrane wybory.
To jest masa.
To w takim, to w takim wypadku odejście Jarosława od polityki y, y, spowodowałoby to, że kraj by na tym zyskał.
Nie, bo to jest utopia. On nigdy nie odejdzie od polityki. On wszystkim będzie mieszał w głowach.
Wszystkim mieszał w
Nigdy nie zostawi. Władza, władza, władza!
Władza, władza, władza. No dobrze, dziękuję pani bardzo.
Proszę bardzo.
Hasełko masz niezłe.
Ale widziałeś człowieka
Dobrze, że zimno jest.
No, to jest, to jest ten plus.
A ja się cieszę właśnie, dziesięć minut do rozpoczęcia i więcej panów.
Około stu, stu pięćdziesięciu, no około stu. Ja tak na oko oczywiście, bo to...
Będzie widział więcej.
Możemy? Panie Dariuszu, główne pytanie, dlaczego i po co dzisiaj się tutaj zebraliście?
No, nie możemy się zgadzać z tym, co się, co się dzieje, co się dzieje w kraju. Nikt nie kwestionuje demokratycznych wyborów, nikt nie kwestionuje wygranej Prawa i Sprawiedliwości, natomiast nie zgadzamy się na permanentne, podkreślam permanentne łamanie konstytucji i to krok po kroku. Zrobiono zamach na Trybunał Konstytucyjny, zrobiono zamach na zasady przyjmowania, zasady no, konkursowego akceptowania do, do, do służby cywilnej. Robi się zamach na niezależną, co by nie powiedzieć, na, na wolną telewizję publiczną. Z, zdymisjonowano zarząd, który został wybrany w konkursie, podkreślam, na cztery lata. Niezależnie od tego, czy nam się ta telewizja podoba publiczna, czy chcielibyśmy, żeby wyglądała inaczej, nie możemy się zgodzić na to, żeby, żeby, żeby to była telewizja jednej partii i jednej myśli.
W jaki sposób manifestujecie się dzisiaj?
No, yy, na pewno nie będzie obraźliwych krzyków, na, na pewno nie będzie agresji, na pewno, na pewno yy, wiemy, że już decyzje zapadły, wiemy, że, że to, co, to, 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 czego się spodziewaliśmy, stało się, natomiast, natomiast no, yy, w moim przekonaniu każdy, kto, kto czuje się przyzwoitym obywatelem i przyzwoitym Polakiem, nie może patrzeć obojętnie na to, co, co się w naszym kraju dzieje, na permanentne, na ciągłe łamanie prawa.
To jest jedyna...
Jeden macie mikrofon. Gdzie masz mikrofon?
Już. Już, dobrze.
Spokojnie, spokojnie, to się powtórzy.
Możemy jeszcze raz, okej. Jedna manifestacja, czy będzie więcej?
Yy, no, każdy by chciał, myślę, że każdy z nas chciałby sobie spokojnie teraz siedzieć w domu i oglądać y, przyzwoitą, wartościową, misyjną telewizję y, w sobotę, popijając kawę y, i, czy, czy zajadając y, y, obiad.
Za jakiś czas.
Natomiast no, okoliczności są takie, że trudno przewidzieć. Dynamika procesów, dynamika tych, tych antykonstytucyjnych decyzji, które, które zapadają zazwyczaj w nocy albo w jakichś dziwnych porach dnia i, i nocy, powoduje to, że, że nie wiemy, co się będzie działo. Wszystko wskazuje na to, że, że, że niestety nie będziemy mieli spokoju.
Sądzicie, że te manifestacje coś dadzą, będą miały jakiś skutek?
Mamy taką nadzieję, mamy taką nadzieję. Wiemy, że, że, że decyzje zapadły, wiemy, że, że mamy, mamy nowych szefów mediów publicznych, że, że za chwilę będziemy mieli nowych dyrektorów
Celu, żeby Jarosław ocalił Polskę, w celu tego, żeby podkreślić, że Jacek Kurski jest osobą apolityczną, niezależną, bezstronną.
stacji tematycznych, programu pierwszego, drugiego i tak dalej, i tak dalej. Ale no, mamy taką nadzieję, że, że coś się zmieni, że, że, że staniemy się społeczeństwem obywatelskim, że będziemy mieli świadomość tego, że ta trudno, z wielkim trudem, z wielkimi ofiarami, które, które ponieśliśmy my, Polacy,
Natomiast wolne media, jak Państwo wiecie, jak zapewnił nas już wczoraj w trakcie swojej pierwszej wypowiedzi. A więc pierwszym pięknym mieście,
dwadzieścia trzydzieści lat temu, że, że, że ta demokracja zwycięży.
oto pierwszym w tym pięknym mieście spotkanie Komitetu Obrony Demokracji.
W jaki sposób się kontaktowaliście?
Wprawdzie główny organizator ciągle jeszcze udziela wam wywiadów mediom, w tym niezależnym od Jacka Kurskiego.
Czy pan wysyłał zaproszenia, czy ogłaszał gdzieś kod na Facebooku, przypuśćmy?
Jesteśmy grupą spontaniczną. Wiele nas, wiele nas dzieli.
Także poczekamy chwilę na rozpoczęcie właściwej uroczystości, ale dzisiaj, teraz właściwie,
Podejrzewam, że, że, że proszę spojrzeć, są tutaj ludzie starsi, są, jest młodzież, ludzie o różnych poglądach, o różnych przekonaniach religijnych, o różnych przekonaniach politycznych. Natomiast to, co nas jednoczy, łączy, to jest sprzeciw wobec antykonstytucyjnym i niedemokratycznym decyzjom.
bardziej centralnych punktach miasta.
A komunikowaliśmy się no, przede wszystkim na Facebooku.
Cieszę się, że tylu Państwa zechciało wziąć udział w naszym spotkaniu.
Jesteśmy grupą spontaniczną. Media publiczne, a nie polityczne! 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 Cieplej? Wojciech Borutyński, bardzo proszę.
On przejdzie pan tutaj może.
Ja trochę znam media publiczne, bo trzydzieści lat
Słuchaj, to ty się ustawiaj. Co,
Nie, nie, ja nie, mo nie mogę.
pracowałem w telewizji polskiej.
to nie, nie możemy pod ciebie robić. Przepraszam cię bardzo, kolego.
Ale co za zaszkodzi przejść, no jejku.
Tak patrząc na Państwa, zastanawiam się, co was tutaj dzisiaj zgromadziło.
No.
Dziękuję Państwu, że zechcieliście tutaj przybyć, ale żeby też nie pozostawać w smutnym i żałobnym nastroju i przypomnieć sobie, że wszystko to już było i nie takie rzeczy przeżywaliśmy w tym kraju, chciałbym wznieść okrzyk znany Państwu z mediów niegdyś publicznych, z kabareciku Olgi Lipińskiej, który pozwoli nam ożywić się nieco w ten Smutny dzień. Hop, siup i od nowa Polska Ludowa. Hop, siup. Właśnie to. Hop, siup i od nowa Polska Ludowa. Hop, siup, hop, siup i od nowa Polska Ludowa.
Polska Ludowa!
Hop, siup i od nowa Polska Ludowa.
Polska Ludowa!
Hop, siup i od nowa Polska Ludowa.
Polska Ludowa!
Hop, siup i od nowa Polska Ludowa! Polska Ludowa! Hop! A dlaczego Polska Ludowa? No proszę Państwa, to jest oczywiste. Być może najstarsi tylko z Was pamiętają, że nawet w Polsce Ludowej aktywny polityk nie stał nigdy na czele Radiokomitetu. Raz, na samym początku tak było. Włodzimierz Sokorski, aktywny działacz Polskiej Zjednoczonej Słusznej, oczywiście bardzo Partii Robotniczej, był pierwszym szefem telewizji publicznej. I oto teraz telewizji, historia telewizji publicznej zatoczyła wielkie koło. I znowu jesteśmy w Polsce Ludowej. Znowu rząd nam będzie mówił, co mamy myśleć, jak mamy wiedzieć, a my mamy słuchać. Zgadzacie się? Nie. Ja też nie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, Wojciech Boratyński, a ja... Wielkie brawa!
Zbigniewa Ziobro, na który bodajże dopiero chyba wczoraj dostał odpowiedź.
To chyba będzie. No nie wiem, zobaczymy co, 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 co zrobił.
A to teraz
A, fajnie.
Tak.
Nie, policja jest teraz dwa i za, zaraz za tego, za, tak jak w Łodzi, za mordę i po, po, po wypraszali i wszystko.
Mamy jeszcze siły? Mamy! Demokracja! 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 Obronimy demokrację! Obronimy demokrację! Obronimy demokrację! Obronimy demokrację!
Obronimy demokrację! Obronimy demokrację! Obronimy demokrację!
Demokrację!
To bardzo proszę, jak pani na imię? Pani Oksana.
Dzień dobry Państwu. Ja e, po raz pierwszy biorę udział w takim e, zebraniu. E, jest mi naprawdę bardzo trudno, jestem bardzo, e, bardzo się denerwuję, powiem szczerze. Ale nie mogłam nie zabrać głosu, bo różnię się od Was wszystkim tym, że nie znam Polski Ludowej, ale bardzo dobrze znam Związek Radziecki. Bo ja pochodzę z Lwowa, dwadzieścia pięć lat temu przyjechałam do Polski, która stała się moją drugą ojczyzną. Ojczyzną, gdzie wreszcie zaczęłam wolno oddychać. Natomiast od ostatnich miesięcy ja przestaję czuć wolność. Wierzcie mnie, ja pochodzę, ja jestem człowiekiem z najgorszego sortu, bo mój dziadek, moja babcia były komunistami, komsomolcami, moja mama też. Ja zostałam wychowana w tym duchu komunistycznym. Jestem absolutną ateistką, natomiast nigdy nie kradłam, nik- zawsze pracowałam, uczyłam i teraz dalej dla Polski pracuję. Co chciałam powiedzieć jedną rzecz. Proszę Państwa, to co się teraz dzieje z tymi mediami, to jest niesamowicie poważnie. Ponieważ zobaczcie, co się dzieje w Rosji, gdzie dziewięćdziesiąt siedem procent ludzi popiera Putina. Nie wierzę w to, ale tak mówią. Na pewno bardzo dużo popiera. I to zasługa mediów, które całkowicie są podporządkowane władzy. Media rosyjskie są przepiękne. Jak ktoś chce się w tym upewnić, proszę włączyć kanał, to się nazywa Planeta R T R. Przepiękne ludzie, przepiękne tańce, przepiękne śpiewy. I ostatnio był mój brat i my oglądaliśmy program telewizji z Moskwy. dwadzieścia pierwszych minut programu internet, e, informacyjnego były poświęcone Ukrainie. Jak tam źle, jak nie ma co jeść, jak nie ma co pić, jak jest zimno. Następnie było dziesięć minut poświęconych Syrii i następnie dwadzieścia minut przepiękne spotkanie Nowego Roku w Moskwie. Rozweselone ludzie, szczęśliwi i tak dalej. Tak to się dzieje. Nie ma otwartej propagandy. Nie ma. Wszystko jest piękne, ładnie. Ale wynik jaki? Wszyscy wiemy. I nie chcę, żeby, ja nie chcę, żeby tak się stało w Polsce. I co zmogę, to będę robić dlatego, żeby tak się nie stało. I bardzo was do tego też zachęcam. Nas jest, cieszę się, że tak długo, jeszcze niedawno mówiło się, że w Białystoku to Białystok to jest popisowski. Z kim nie rozmawiam?
No tak.
Nie.
Nikt się nie przyznaje.
Nikt nie się nie przyznaje. Ludzie, walczymy, walczymy, walczymy.
Walczymy! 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 Żadnych kresków, żadnych lisów, teraz mamy media PiSów. Żadnych kresków, żadnych lisów, teraz mamy media PiSu. Żadnych kresków, żadnych lisów, teraz mamy media PiSu.
Żadnych kresków, żadnych lisów, teraz mamy media PiSu!
Raz, na samym początku tak było. Włodzimierz Sokorski, aktywny działacz Polskiej Zjednoczonej Słusznej, oczywiście bardzo Partii Robotniczej, był pierwszym szefem telewizji publicznej. Chciałbym wznieść okrzyk znany Państwu z mediów niegdyś publicznych, w kabareciku Olgi Glińskiej, który pozwoli nam ożywić się nieco w ten smutny dzień. Hop, siup i od nowa Polska Ludowa! Hop, siup!
Hop, siup i od nowa Polska Ludowa! Hop, siup i od nowa Polska Ludowa!
Polska Ludowa!
I od nowa Polska Ludowa!
I od nowa Polska Ludowa!
Siup i od nowa Polska Ludowa! Polska Ludowa! Hop,
siup i od nowa Polska Ludowa! Polska Ludowa! A dlaczego Polska Ludowa? No proszę Państwa, to jest oczywiste.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, wielu naszych oponentów mówi, że tutaj protestują głównie pogrobowcy stanu wojennego i tak dalej. Ja stanu wojennego nie pamiętam, ja mam niecałe trzydzieści lat. Dlaczego tu jestem? Bo jeżeli prezydent Andrzej Duda przed wyborami mówił, że media publiczne są po to, by patrzeć władzy na ręce, a po wyborach pani poseł Krystyna Pawłowicz mówi, że media publiczne są mediami politycznymi i partyjnymi, władzy na ręce patrzeć nie mogą, a poseł Pięta wtóruje jej, mówiąc, tu cytuję wypowiedź i przepraszam, jeśli kogoś... Tu cytuję wypowiedź posła Pięty i przepraszam, jeśli kogoś z Państwa ta wypowiedź obrazi, ale jeżeli poseł Pięta mówi, że po wyborach opozycja ma do gadania tyle, to są słowa posła Pięty, że po wyborach opozycja ma do gadania tyle, ile Żyd w getcie, to przepraszam, ale to nie jest istota demokracji parlamentarnej. To jest partykularyzm idący w stronę dyktatury. Dlatego jesteśmy tutaj razem, by pokazać, że media nie są rządowe. Media są nasze, media publiczne, czyli należą do publiki, do ogółu obywateli. Dziękuję, pozdrawiam Państwa serdecznie.
Brawo!
Brawo! Media nasze! Media nasze!
Media nasze!
Media nasze! Media nasze! Media nasze! Media nasze! Media nasze!
Średnio pół na pół. Ładne takie te policjantki stoją. O.